Teraz ekwiwalent sędziowski rozliczysz szybko i łatwo. Zobacz jak. Od dwudziestego pierwszego grudnia kluby wszystkich lig i klas rozgrywkowych mają teraz możliwość rozliczania ekwiwalentów sędziowskich z tytułu prowadzenia zawodów piłkarskich za pośrednictwem Biura Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej. Co trzeba zrobić, by skorzystać z tej możliwości? Punkt pierwszy. Do piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku klub składa do Biura Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej pisemną deklarację według wzoru stanowiącego załącznik do niniejszej uchwały, w której wyraża wolę rozliczania ekwiwalentów sędziowskich za pośrednictwem Biura Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej. Punkt drugi. Okresem rozliczeniowym programu jest jedna runda sezonu rozgrywkowego. Punkt trzeci. Podpisując deklarację, o której mowa powyżej, klub oświadcza, że zapoznał się z zasadami rozliczania delegacji oraz w przypadku braku uregulowania należności z tytułu rozliczania ekwiwalentów sędziowskich poddaje się rozstrzygnięciom wynikającym z artykułu sto piątego Regulaminu Dyscyplinarnego Polskiego Związku Piłki Nożnej. Punkt czwarty. Klub zobowiązany jest opłacić notę księgową, rachunek wystawiany przez Mazowiecki Związek Piłki Nożnej, opiewający na kwotę wynikającą z sumy stawek przewidzianych dla meczów rozgrywanych w roli gospodarza, mistrzowskich i pucharowych przed rozpoczęciem całego sezonu lub rundy wiosennej. Punkt piąty. Klub uprawniony jest do rozliczania ekwiwalentów sędziowskich za pośrednictwem Biura Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej w ramach wszystkich rozgrywek mistrzowskich i pucharowych, w których występują jego drużyny. Punkt szósty. Po zakończeniu rundy Mazowiecki Związek Piłki Nożnej wystawia dla klubu notę księgową, rachunek, korektę, opiewający na kwotę stanowiącą różnicę w stosunku do rzeczywistych kosztów poniesionych z tytułu ekwiwalentów sędziowskich w ramach wszystkich lig i klas rozgrywkowych. Ewentualna niedopłata musi być uregulowana przez klub w terminie czternastu dni od daty otrzymania noty lub rachunku, natomiast ewentualna nadpłata zostanie klubowi przeksięgowana na nową rundę rozgrywkową. W przypadku wycofania klubu ze wszystkich rozgrywek prowadzonych przez Mazowiecki Związek Piłki Nożnej, nadpłata zostanie zwrócona na konto wskazane w deklaracji. Wysokości przedpłat dla poszczególnych klas rozgrywkowych ustalane są na podstawie stawek sędziowskich wynikających z uchwały Zarządu Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej w sprawie zatwierdzenia tabeli ekwiwalentów dla sędziów, obserwatorów i delegatów Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej. Liczba meczów w danym okresie rozliczeniowym ustalana jest w oparciu o terminarze rozgrywek, w których klub występuje w roli gospodarza. W wyjątkowych przypadkach dopuszcza się możliwość rozłożenia na dwie raty opłaty, o której mowa w punkcie szóstym powyżej wyłącznie za zgodą prezesa lub podczas jego nieobecności jednego z wiceprezesów Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej. Gorąco zachęcamy do skorzystania z tego sposobu rozliczania ekwiwalentów sędziowskich.